Cześć, z tej strony Szymon i dzisiaj będziemy nagrywać, jak właśnie grałem w Nerfy, tylko że Mikołaj oszalał i właśnie tam z tego pokoju krzyczy. Nie wiem z czego, chyba się z czegoś...
On chce nas zniszczyć. Dzwonię po Dominika, że pomógł nam go ogarnąć?
Jest? Tak. No, a ja mam broń i Lipanek też.
Ale to i tak nie damy mu rady.
Damy na pewno radę przecież.
Ja dzwonię po Domina, żeby przyjechał, nie ma szans.
Okej, dobra, to się dzwoń.
Halo, Domin?
Halo?
Jest problem.
Znowu?
Mikołaj znowu oszalał. Weź wpadnij, pomóż. Dasz radę, mamy broń.
Mhm, pewnie.
Poradzimy sobie.
Dobrze, już jadę, już jadę. Pewnie.
Dobra, czekamy. Zaraz będzie.
Widzę was!
Ile jeszcze na niego czekać? Kiedy on przyjedzie?
Tak, właśnie, masz rację. Może moja broń to... O, a tu.
Dobra.
W końcu!
Gdzie jest Mikołaj? Gdzie jest Mikołaj?
Tam się schował, w ogóle zwariował, wziął karabin.
Kiedy ostatnim razem Mikołaj pił wodę?
Nie wiem, jak jechaliśmy chyba.
On czasami tak reaguje, dobra, powiedzmy, że to nie jest to. Próbowaliście już metody na smoczka?
Ja nie wiem, co to jest za metoda.
Nie brzmi on ciekawie ogólnie.
No właśnie.
Nie widziałem jeszcze takiego zachowania u Mikołaja. Wydaje mi się, że żadna metoda nasza nie podziała, zostaje nam tylko walka.
Dobra.
Ja jestem gotowy, więc wszyscy są gotowi.
Dlatego pójdziemy teraz na zwiady, sprawdzimy, jak Mikołaj się tam zachowuje. Pójdziemy w rządku. Ty pójdziesz jako pierwszy.
Dobra, ty go zagadasz, ja pójdę do szafy i jak będzie wariował, to ja wyskoczę ze szafy i...
Tak, i zaczniemy wtedy atak. Wkroczymy do boju. Ty Lipanek, ty Lipanek.
Ja będę sobie strzelał.
Ta, ty będziesz osłaniał naszą ekipę, naszą kawalerię.
Dam radę.
Dobra, a my działamy do akcji. Ja go mam zagadać, zakraść się. Ty jesteś w razie W. Przygotuj się już do ataku, młody.
On tam jest!
Okej, okej.
Ja was...
Lecimy.
Dobra, idź Szymonek, idź.
Okej.
Idź, osłaniam cię. Czy ma pan amunicję?
Tak, mam już. Czekaj.
Ja tu mam w ogóle naboje?
Dobra, jest naładowana.
Właśnie nie mam naboju, potrzebuję jeden. Włożysz mi do spluwy? Nigdy mnie nie dorwiecie.
Ja was odpalę.
Dobra, to Lipan, ty w takim razie będziesz ze mną się również dogadywać z Mikołajem. W razie czego będziesz robił wślizg, dobrze?
Okej, jestem w stanie to zrobić.
Dobra, okej, ruszamy do akcji, ruszamy do akcji. Mikołaj! My chcemy tylko pogadać! Ewolucja! Szymon, idź! Idź, Szymon, idź! Biegnij! Osłaniam cię! Ała! A! A! Dostał! Dobrze, Szymon! Ślizg, Lipanek! Tak ja was uczyłem! Do boju! Strzelaj do niego! Strzelaj do niego! Uwaga! Uwaga! Szymonek! Szymonie! Szymonie! Odwrót do pokoju!
Dominik!
Nigdy ze mną nie zagrają.
Dobra, panowie, musimy być sprytni, silni i mocni.
I mocniej, powiadasz. I mocniej. Kto z nas tu jest mocny?
Zamknijmy drzwi może! O!
Zacznijmy drzwi!
Będę bronił.
Zostawiamy drzwi.
Ciałem. Dawaj, zostawiamy drzwi. Dobra. Musimy być mocni, powiadasz, tak? Kto z nas jest tu mocny? Tylko ty, Szymonie. Tylko ty jesteś mocny.
No tak, bo właśnie zrobiłem ślizg, a Mikołaj strzelił za mną. To naprawdę jestem szybki.
Co my musimy zrobić, żeby pokonać Mikołaja?
No pewnie chyba musimy się wkraść do szafy, ale musimy być bardzo cichutko, żeby nas nie zauważył i...
Musimy go otoczyć.
Tak.
Po prostu otoczyć.
Ale nie da się go otworzyć, trzeba najpierw wejść do szafy, pójść...
On ma oczy dookoła głowy.
Ale na szczęście pozbawiłem go tego.
No tak.
O!
No tak, ale no masz baseball, jeszcze masz tą broń i to jest twoja.
W kolorze mięsa idealnie. Ej, ładnie to lata.
A tu zobacz, to ładnie lata.
Mamy szansę. <laughs>
Ach, wygrałem tą bitwę. Schowam ten magazynek, bo bez magazynka ta broń jest bezużyteczna. <laughs> Nie dorwiecie mnie! Nigdy! Mnie nie dorwiecie. Ale najpierw poszedłbym sobie spać.
A on musi przede wszystkim usnąć. On musi usnąć. Jak uśnie, on nadal się śmieje.
No czekamy. Mamy tutaj dużo rzeczy do roboty w tym pokoju, co zrobimy chwilę przerwy. W końcu zaśnie.
Dobra, dobra, Szymonek, wchodzisz w to? Jak uśnie, lecimy mu odbić broń i może spróbować otoczyć. Idziemy pod drzwi i wysłuchujemy chrapania. Dobra?
Mhm.
Okej. No dawaj, dawać, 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 dawać. Raz, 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 raz. Ci, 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 ci. Ci. Mamy to! On zasnął! Aaaa! Obudził się! O! Dostał! O! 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 Uciekać! O! Dobra. Udało się! Tak! Woohoo! Udało się!
Ale nadal jest bez...
Tym razem mnie dorwali, ale ładuję moją broń i wzięli mi giganta. Ale tak jak przewidziałem, wziąłem magazynek, więc nie będzie wygranej. Panowie, na pewno nie będzie wygranej. Bo mam laserową broń ze Star Warsów.
<laughs> Nikt się nie oprze tej broni. Nikt. Wydaje mi się, że muszę ich zaatakować. Ciemna strona mocy. Ciemna strona mocy.
Dobra, sprawdźmy tą broń przede wszystkim. Jak to nie mamy magazynku? Jak?
No tu powinno być.
Mikołaj ma!
Nie zabraliśmy magazynku!
Ale chociaż do nas nie postrzela tym.
Ona jest nieużyteczna.
Ja wiem, co on miał! On śpi na tym magazynie. Znaczy on spał!
Już nie śpi.
Już nie śpi, bo go obudziłem przypadkowo.
No tak, ale on spał na tym magazynie.
Dobra, w każdym razie broń jest niestety nie do użytku. Użyjemy jego jako atrapa.
Tak, transportowik.
Mikołaj skupi całe siły na tym gościu. On bardzo przypomina Szymonka, więc...
Nawet wzrostowo podobnie.
Albo mnie, w sumie, bardziej mnie chyba. Idziemy jeszcze raz na atak, tym razem z atrapą i zobaczymy, jak potoczy się bitwa. Jesteście gotowi?
Jesteśmy.
Super!
Ej, dobra, masz jeszcze tę lornetkę.
Lornetkę, dzięki. Dobra, kochani, biorę swój ekwipunek.
Uwaga, ja też wyjeżdżam.
O! Aaaa! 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 Rzucaj! Rzucaj! Dobrze, szybko! Szybko! O! O! O!
Rzucaj!
O! O! To ja! To ja jestem! To ja jestem!
On go zabije!
Nie zabijaj mnie! Nie zabijaj mnie! To ja jestem! To ja jestem!
Wyjdźcie!
To ja jestem!
Wyjdźcie, bo was kompan zostanie powalony!
To ja jestem! Puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Lepiej stąd idźcie, bo został mi ostatni nabój. Naprawdę.
Dobra, dobra.
Niech cała wasza ekipa się cofnie.
Wycofujcie się.
Wycofaj się, Dominik, ty najbardziej.
Dobra.
Wiesz, że nie piłem dzisiaj wody jeszcze.
Patrzcie, co on robi. On myśli, że to ja jestem. On myśli, że to...
Odejdźcie, odejdźcie. Wasz kompan zamarznie.
Jak zamarznie? Ale to gadajmy się, no!
Nachodzicie mnie! Nachodzicie mnie!
Skrada się do nas.
Jak się skrada do nas? Jak?
Ej, dobra,
Jak?
Teraz albo nigdy.
Dominik!
Jak się skrada?
Dominik!
Teraz albo nigdy!
Panie Dominiku!
Tak, słucham!
Ja będę na nim jechał wózkiem.
Tak, zrób to! Cała siła ognia, Lipanek! 2, 1!
Chcecie dowiedzieć się, co się stało później? Czy wygrały siły zła, czy dobra? Czekajcie na odcinek, który pojawi się już w niedzielę o godzinie 9 na kanale Szymona oczywiście. Będzie to druga część, w której rozwiąże się, czy Szymon wraz z Dominikiem i Lipankiem zdołali w końcu pokonać złego Mikołaja. I o co tak naprawdę tam chodziło? Bo to jest najważniejsze pytanie. Czemu Mikołaj oszalał?